Jestem w szpitalu, w piątek Maksiu zaczął zwracać. Marta, moja kumpela i Wiska w jednym na telefonie, na drugim telefonie mama i Ania, moja przyjaciółka, połączeni na wideo. I ja tu co robić, blady, taki mi się apatyczny wydawał. Zawołałam Roberta, od którego tam wynajmuję mieszkanie kolegi. I ja tak panika, no bo on taki przymulony. Doszliśmy do wniosku, że dzwonimy po karetkę. On przysypiał, no całkiem inny jest, jest bardziej żywy. Ja myślałam, że to taka jest reakcja na szczepienie, chociaż nie pochwalam, nie neguję, nic nie mówię. Różnie dzieci reagują, ale chyba powód jest inny. Zadzwoniłam po karetkę, przyjechali. Ratownik, że niech pani idzie do lekarza, a ja, no w jaki sposób, jest weekend, ja nie mam samochodu, jestem w Puszczy Niepołomickiej, poradnia 3 kilometry dalej. Do poniedziałku co ja sama z dzieckiem zrobię, nie? I pojechaliśmy po prostu w karetce do szpitala. Ja cały czas na telefonach, w stresie, Maksiu śpi, przymulony, badają mu tam saturację. No idziemy na SOR, ja cała się telepię, prawie jak pacjentka. No i tak, nie wzięłam żadnych ubranek, wzięłam pieluchy, no pampersy. Doktor bada, mówi, że musimy zostać. Ja ząg, musi być USG główki, USG brzuszka. No to dobra, idę do tej pracowni, pracownia daleko. To nosidełko ciężkie, samochodowe. Wstawałam co chwilę, bo mnie te plecy bolały niesamowicie. Jeden pan mi pomógł w jedną stronę, bo się tam w ogóle pogubiłam. Z Maksiem w nosidełku. Pani mi w drugą stronę pomogła. Musiałam go trzymać w tym USG. Na szczęście wyszło dobrze, już oddychnęłam i uprzedzam od razu pytania, czemu matka ci nie pomogła. Moja mama biologiczna, owszem, jest z Krakowa, ale była zmęczona po pracy. Na drugi dzień znowu szła do pracy, także nie miała siły podjechać samochodem. Na drugi dzień, no ja miałam zostać po prostu, nie? Na noc, no i jeszcze nie było pewne, czy 2 dni, czy ileś. Poza tym jeszcze tak wracając do mamy, ona ma też jeszcze 2 córki. Jedna z nich ma dziecko 3-letnie, też się musi pomóc, a ja powinnam sobie sama radzić z problemami, bo jestem samodzielna mama <clears throat> survivalowa. <laughs> Nie mam blokady na ból co kilka dni, co kilka tygodni, żeby nie odczuwać. Nie mam samochodu, by podjechać, załatwić w ogóle te blokady, bo nie wiem, gdzie to się robi. Także nie pojadę do Krakowa szukać lekarzy czy kogokolwiek, co to robi. Przyjęli nas na oddział, ja bez leków, na padaczkę. 3 noce poprzednie nie spałam, także zasypiałam z Maksiem na rękach, czekając na badania, na lekarza. Dali nam salę, Maksiu dostał kroplówkę, dostał takie urządzenie.
Był odwodniony, na fotelu spałam, bo tu mamy z dziećmi 24 na dobę na takich fotelach śpią, dzieci mają łóżeczka. Rano ja się budzę, nogi jak balony, bo ja w ogóle nie piłam i tak dalej. Pani pielęgniarka dała mi wodę, nogi do góry. No i dalej, w ogóle ja spałam 3 godziny. <clears throat> Ja rano jak bez niczego jestem, mówią mi, niech ktoś dowiezie. No ale kto miał mi dowieść? Z Sandomierza, z Warszawy, brak moich leków, nie było <clears throat> chusteczek do wycierania tyłka. No i bez tego samochodu, wszyscy w ogóle gdzie indziej, <clears throat> nikt z Krakowa, bo nie mam nikogo w Krakowie, no oprócz znajomych sprzed lat, a nie będę pytać. Także nie było nikogo, kto by mi nie zawiózł, także pani pielęgniarki i pani doktor w sumie kazali mi iść coś zjeść. No i tu patrzcie. Muszę jechać teraz do Niepołomic, zabrać najpotrzebniejsze rzeczy dla Maksia, swoje rzeczy, bo mi te nogi tak spuchły. I wracam. Wiecie, co jest najgorsze? Jak nie ma się prawa jazdy. Tak to wszystko da się załatwić, ale przewozić, jeździć, Niepołomice, Kraków, masakra, Warszawa. No i to mnie troszkę załamuje, bo tak, no nie ma mnie kto podwieźć w sumie. I muszę brać taksówkę, jechać, brać rzeczy, no to po prostu jest masakra. A do Warszawy nie wiem. Kluczową i najważniejszą kwestią jest to, że mój synek jest, nic mu się nie dzieje takiego. Odwodnił się, dostał kroplówki, jest okej, trzymajcie kciuki. Dalej wziąłem taksówkę do Niepołomic, żeby pojechać po te rzeczy. 115 zł poszło. Czasu dużo, bo grzebałam, szukałam ubrania dla siebie, ubrania dla Maksia. Pan czekał w aucie, później jeszcze musiałam iść do apteki. Poszłam sobie zjeść. Biegałam, szukałam wszystkiego w ogóle. No i wróciłam do szpitala. I jestem mega dumna, że dałam radę i chociaż było ciężko. Także jak ktoś mnie może wesprzeć, piszcie, tutaj macie adres e-mail. Także sama mama tak sobie radzi, bez auta, bez blokady bólu, bez leków, bez wsparcia kogokolwiek na miejscu, ale z motywacją, jestem niezwyciężona, przeszłam przez piekło, nie jedno piekło, więc dla Maksia zrobię wszystko. Ciężko mi to nagrać, bo już próbuję cały dzień, chociaż podejście zrobić, ale Maksiu płacze. Więc daj lajka, komentarz, żeby inne samotne mamy nie traciły nadziei. Wszystko można dla dziecka zrobić, wszystko można przejść. Jutro będzie wiadomo, jaka ta diagnoza jest, ale nie jest nic strasznego. Prawdopodobnie się po prostu odwodnił. Także dziewczyny, wiedzcie, że możecie zrobić wszystko dla dziecka, będąc same i zostać pełnowartościową, zadbaną kobietą, pełną planów, marzeń. Tu macie link do postawienia mi kawy. Jeśli ktoś chce współpracować, czy potrzebuje konsultacji, jeśli chodzi o uzależnienia, piszcie mail zdnadosedna@gmail.com. Buziaki. I tu Wam troszkę wrzucę filmików, jak to wyglądało. Nie wiem, kiedy wyjdę, jutro, pojutrze, nie wiem. Ale daję radę i fajnie się śpi, bo dostałam inny fotel. Taki, że cała mogę się rozłożyć, tylko że już dzisiaj prawie fiknęłam w nocy z niego. No, buziaki, trzymajcie się. Hejka, hejka, mówiła Enka. Jeśli jesteś samotną mamą po przejściach, napisz: mam ciuszki dla chłopca, noworodka. Również jeśli znasz samotną mamę, zweryfikowaną osobę, możemy zrobić jej prezent. Piszcie.